Nie można się bać czegoś, czego się nie wie. Trzeba spróbować. Tak jak prawie ze wszystkim. I jak się czuje, że się chce wyjechać, to się powinno y, spróbować, żeby sprawdzić się, czy się nadaje, czy się nie nadaje, czy to jest coś dla mnie, czy nie. Na pewno tutaj dużo trzeba mieć empatii, bo to nie jest taka praca jak na przykład jak nie mam prawa jazdy, to wiadomo, że nie pojadę samochodem, nie będę jeździła. Oprócz wynagrodzenia to jest i, i fajna praca, bo poznaję bardzo dużo ciekawych miejsc i ludzi. Tam, gdzie jestem, to staram się zawsze zwiedzać i korzystać. Tutaj z Adiutora moja siostra też przyjechała do pracy, do Niemiec. Jak się córka dziadka dowiedziała, że siostra jest tak blisko, to mi zaproponowała, że którejś soboty pojedziemy, odwiedzimy moją siostrę. To było dla mnie i dla siostry tak fajne, bo się mogłyśmy spotkać, bo w Polsce mieszkamy tam trzysta kilometrów od siebie, a tutaj po prostu w pracy mogłyśmy przez jakieś tam dwie trzy godziny pobyć ze sobą.